Siemano, tu Szakal z tej strony i witam w czerwcowym, gorącym, upalnym, e, nowej generacji <laughs> Marzeniu Każdego Gracza w wersji Haswell, e, czyli nowe procki Intela, które się pojawiły, płyty główne też już są i, i nowe karty graficzne GeForce'a, Nvidia, Nvidia GeForce siedemset siedemdziesiąt i siedemset osiemdziesiąt też już są, więc na bazie, o, to akurat siedemset siedemdziesiąt. Na bazie tych komponentów złożyłem, zaprojektowałem zestaw w tym miesiącu. I cóż, przejdźmy do konfiguracji. W chwili obecnej można powiedzieć, że już mamy teraz dwa procesory, które są bardzo korzystne, jeśli chodzi o stosunek ceny do wydajności, bo pojawił się analogiczny i pięć cztery sześć siedem zero K, który jest u Haswella odpowiednikiem tego, co było w Ivy Bridge'u, czyli ten, który ja mam. Bardzo fajny procesor, cena praktycznie ta sama. Mocniejsza Integra, jakby ktoś chciał kupić samego procka, ale w tym wypadku wiadomo, będziemy mieli dokładaną kartę graficzną, więc integry, integrą nie trzeba się przejmować. Do tego wybrałem, o, <laughs> chłodzenie Cooler Mastera Eisberg dwieście czterdzieści. sto dwadzieścia dwieście czterdzieści. Otwierane. Pompka otwierana do wlewania, podobno. <laughs> Podobno bardzo wydajne. Sporo kosztuje, dużo więcej niż Cooler, nie Cooler Master, tylko Corsairy, ale, ale jest wydajniejsza. Płyta główna to Asus Z osiemdziesiąt siedem plus. Bardzo fajna płytka na A T X-ie. A pamięci <laughs> Corsair Vengeance Pro dwa razy osiem giga jeden osiem sześć sześć megaherca C L dziewięć. Do tego na system operacyjny dwa dyski O C Z Vector sto dwadzieścia osiem giga SATA trzy siedem milimetrów. Odczyt mają pięćset pięćdziesiąt, zapis pięćset trzydzieści. Mm, to akurat siedemset osiemdziesiąt. Na magazyn wybraliśmy taki sam dysk jak w zeszłym miesiącu. Z tego co pamiętam, W D Caviar Black trzy terabajty. siedem dwieście obrotów, SATA sześćset, oczywiście sześćdziesiąt cztery mega cache'u. Napęd D V D jakiś tam wzięliśmy do tego, jakiegoś Asusa. No i karta graficzna Asus G T X siedem siedemset, siedemset siedemdziesiąt, dwa gigabajty, dwieście, dwieście pięćdziesiąt sześć bitów. Oczywiście chłodzenie niereferencyjne Direct C U dwa. O, wersja podkręcona. <laughs> Do tego karta graficzna Sound Blaster Z X. Nówka sztuka, jeszcze teraz wyszedł Z X R, jeszcze nowszy, ale dużo droższy. Teraz ten Z X tutaj gdzieś będzie taki czerwony. A obudowa przed chwilą była, to będzie N Z X Phantom czterysta dziesięć. I kolor tutaj można powiedzieć, że jest wersja obudowy, która ma kolor, który się nazywa Gunmetal i wygląda, jeśli chodzi o kolor, odcień i tak dalej, praktycznie tak samo, to jest dźwiękówka, jak wersja Phantom czterysta dziesięć Bronze, czyli można powiedzieć, że to jest kolor brąz gunmetal. Zasilacz do tego wybrałem odpowiedni do Haswella. Podam w opisie link do strony Intela, na której znajdziesz aktualną, w miarę aktualną listę zasilaczy, które są rekomendowane do tej nowej platformy. I to będzie Corsair A X siedemset sześćdziesiąt osiemdziesiąt plus Platinum. siedemset sześćdziesiąt watów, w pełni modularny, wiatraczek sto dwadzieścia milimetrów. I za taki zestaw zapłacisz cenę, cenę, którą podam, to będzie łączna cena za te wszystkie dwanaście komponentów. I to jest cena z dzisiaj, z niedzieli szesnastego czerwca, z Ceneo, najniższe ceny, nie uwzględniałem transportu. Niektóre sklepy się powtarzały, niektóre nie, niektóre części były tylko na przykład w jednym miejscu, w jednym sklepie tak naprawdę, więc no nie ma tak naprawdę z czego wybierać na razie. Te nowe części, oczywiście o tych nowych mówię, bo w tym zestawie jest dość dużo nowych komponentów, które się pojawiły i niektórych jeszcze nie ma na stanie, a są już zamówione. Jakbyś chciał dołożyć zamiast siedemset siedemdziesiątki grafiki siedemset osiemdziesiąt, to musisz do tego zestawu dopłacić mniej więcej jakieś tysiąc złotych, bo Asus siedemset siedemdziesiąt G T X kosztuje cena z dzisiaj tysiąc pięćset osiemdziesiąt trzy złote, a Asus siedemset osiemdziesiąt kosztuje dwa tysiące sześćset zero cztery, więc różnica jest <laughs> tam dwadzieścia złotych powiedzmy, tak? A jaki monitor? A dobierz sobie w tym miesiącu jaki chcesz. <laughs> Czy to będzie jakaś T N K na sto czterdzieści cztery herce z jednym, z jedną lub dwiema milisekundami, czy sto dwadzieścia, czy może bardziej ultra panorama dwadzieścia jeden na dziewięć z dwadzieścia jeden na dziewięć ratio. To już zależy od Ciebie. Co mogę dopowiedzieć? Poczytajcie sobie o i o nowych kartach graficznych GeForce'a serii siedemset i o nowej architekturze Intela procesorów Haswell.
Um, o tym, jak dobrać zasilacz do tego, który będzie działał, który nie. Jeśli masz stary zasilacz, a chcesz wymienić płytę główną e, e, i procka, to miej na uwadze, że żeby wziąć płytę główną, w której, w której będzie można w BIOSie w U E F I wyłączyć nowe, nowe stany energetyczne C trzy i C sześć, z tego co pamiętam, żeby, żeby komp się nie wyłączał, bo, bo będzie podawał za duży prąd. Doczytasz sobie na, na serwisach jakimś tam P C Labie, w Razie P C czy gdziekolwiek indziej, gdzie tam lubisz odwiedzać. Co jeszcze z takich informacji? No, procesor sam nowej generacji jest w, w testach jest około dziesięć procent szybszy od Ivy Bridge'a i podobno o pięćdziesiąt procent wydajniejszy, jeśli chodzi o energię. Ale to jeszcze potestujemy. Śledź serwisy, bo warto <laughs> się czegoś dowiedzieć. Aha, jeśli masz Sandy Bridge'a albo Ivy Bridge'a, to nie opłaca Ci się przechodzić na, na Haswella, bo wydajnościowo to jest, no, różnica jest niewielka, zależy co robisz tak naprawdę, tak? Jeśli masz starszą generację i zastanawiałeś się nad zakupem nowego kompa, to to jest niezły moment na to, żeby sobie przesiąść się na tą nową platformę. Um, jeśli chodzi o plany Intela, z tego co wyczytałem, to następnego chyba Broadwell jest następna, jeśli chodzi o plan w dwa tysiące czternastym roku. Był taki plan, podobno się zmienił. Będzie przesunięty co najmniej o rok, bo w przyszłym roku nie będzie Broadwella, tylko będzie Haswell Refresh i chyba Haswell E. Także nowe generacje, znaczy takie odświeżone generacje Haswella będą, a nie Broadwella. I na koniec kolorowa karta graficzna, dźwiękowa, przepraszam. Sound Blaster X, Z X, przepraszam, Z X, no i, i płyta główna Asusa Z osiemdziesiąt siedem plus. No, to tyle. Zapraszam do podyskutowania, jeśli chcesz. Jeśli nie, to mam nadzieję, że pomoże to w mm, złożeniu swojego komputerka. Jeśli masz jakieś pytanka, to zapraszam. I bardzo proszę o jedno. Przypominam, nie składam zestawów na życzenie, bo nie mam na to czasu. Nie pytajcie mnie yy, o wybierz mi jakiegoś laptopa, albo złożyłem sobie kompa gdzieś tam za jakąś cenę, czy u Ciebie w hurtowni yy, i podajesz tylko procesor i cenę yy, całego komputera i, i pytasz, czy u Ciebie w hurtowni będzie taniej, a ja przecież nawet nie wiem, jaki to jest komputer, bo nie podałeś mi zestawu. Jedyne, co mogę zrobić, to ocenić Twój zestaw.
A ty wybierz sobie sam tam, gdzie dokona-, dokonujesz zakupu, tam, gdzie znasz ludzi osobiście, gdzie im ufasz, gdzie możesz się do nich lokalnie u siebie zwrócić, żebyś nie musiał kupować, będąc w Bielsku Białej, komputera ze Szczecina i tak dalej, i tak dalej. E, miej to na uwadze, żeby brać od ludzi, których masz pod ręką niedaleko, żeby w razie czego, gdyby coś, żebyś mógł, e, żebyś miał kogoś w pobliżu pod ręką, e, żeby mógł ci pomóc. No, to tyle. Do następnego razu. Cześć.